Dzień dobry, witam Was na moim kolejnym shorciku. Teraz Cyber Judge. Oby coś wypadło, bo z Polish Card Show boostery to na razie mega słabo. Beznadziejnie, oj, tu coś lata. A to jest filmik nad wodą, nad jeziorem dokładnie. I oby tu dobre coś wypadło. Oby jakiś tutaj z tych koników, nowoczesnych koników. Czyli na pewno Iron Leafsa, Iron Crowna i tego, jeszcze tego jednego. Wiem, że normalnie to Terrakion, Virizion i Cobalion. Jest jeszcze Keldeo, ale go tu nie mamy. Oj, już zaraz mi pewnie wylecą karty. <laughs> No to taki bardzo problematyczny booster nie był. Tutaj kaczuszki na dole pływają w ogóle. Zaraz, muszę tutaj schować pozłotko. I lecimy, lecimy. Shiftry, Nuzleaf, uuu. Mają tu arta? Jak tak, to chyba wypadnie. Litten ma chyba arta. Mawile i... Nic, puste. No to pa.